Dzień dobry. Ja jestem Jan Claiho, gramy sobie w operację w World of Warships pancernikiem Izmaił. Kolejna nowa operacja, której nie znamy. Bardzo fajnie, jak najbardziej. Ostatnia granica. O kurczę, to jest obrona, tak. Ja się przełączę na odłamkowo burzące chyba.
Mówi dowódca bazy. Spodziewamy się eskadr transportowych i bojowych. Samoloty szturmowe zapewnią wsparcie podczas załadunku i ewakuacji samolotów transportowych.
Oczekuję na rozkazy.
Do dowódców okrętów wojennych. Oczyścić najkrótszą drogę dla lotnictwa w wyznaczonych sektorach.
Jeżeli my mamy, kurde. Chyba miałem rację przezbrajając się na odłamkowo burzące, bo widzę, że są te. Tamtym okrętem się zajmiemy. Niestety, ale źle wybrałem. Myślałem, że będę się ten, a tutaj jest krążownik.
Tamtymi ja się bym raczej nie martwił, bo nasze pancerniki tam są.
Zniszczyliśmy wrogi krążownik.
Ohoho!
Zniszczyliśmy wrogi krążownik.
Tam jest, kurde, silna grupa. Ale czy ja chcę tam i płynąć? Nie mogę. Tu jest ten. Tu jest Atlanta. Nie mogę zostawić tego AOB raz, ten, sam na sam z Atlantą. Oni muszą sobie poradzić.
Skupić ogień na okręcie nieprzyjaciela.
O kurde, tam coś jest. Nie, to tamten krążownik chyba, co? Czy ja mogę opuścić ten obszar, czy tu ktoś jeszcze wypłynie?
G9. Kurde. No jednak popłynę tam. Cała naprzód i płyniemy. I no na szczęście wygląda na to, że oni się tutaj, oni nie dopłyną a tak szybko, żebym ja nie miał ich w zasięgu ostrzału. Więc będziemy w stanie im tam pomóc. Widzę, kurde! Ja...
Uwaga! Podaję pozycję celu.
Kurde, nie daję rady. Ale ja do niego nie dosięgnę. Nie mam aż takiego zasięgu. O, mogę strzelać tego pana pacjenta. To jest... Aha, dobra. O, to on już jest załatwiony. O, zabili go. Tam jest jeszcze ten pan. O kurde, no i mamy jeszcze innych wielu pacjentów. Ja do nich jeszcze nie mogę strzelać. Ale to są te... Ja mogę się bezpiecznie tu za tą górą schować i poczekać sobie na nich. O, i mogę do pacjenta strzelić nawet już. Trafię? Trafiłbym.
No.
Do dowódców okrętów bojowych. Samoloty transportowe dotarły na miejsce. Rozpocząć ewakuację. Osłaniać lotnisko do czasu zakończenia załadunku i opuszczenia bazy Rohan przez lotnictwo. Wesprzeć ogniem lotnictwo szturmowe. Wrogi lotniskowiec został wykryty w pobliżu obszaru walki. Zniszczyć go.
O, tym razem mamy zniszczyć lotniskowiec Raptor, tak? Ej, no panie! Ja jestem pancernikiem, a pan we mnie wpływasz? No nieładnie. Ja jestem pancernikiem, oni są krążownikami, to mi nie zawadza.
Alarm pożarowy!
A zaraz nie będą mogli do mnie strzelać.
Będą mogli do mnie strzelać.
Uwaga! Przechwyciliśmy komunikaty wroga. Grupa nieprzyjacielskich niszczycieli została wysłana do naszej bazy naprawczej.
O kurde.
Nie dopuścić do jej zajęcia.
A muszę się obrócić do nich. Dobra. No i teraz mogę strzelać tylko tylnymi bateriami, no bo nie mogę się obrócić burtą, bo będzie większa szansa, że oni mnie podpalą.
Kapitanie, problem rozwiązany.
Nie wiem, czy to jest, kurde, dobry pomysł do mnie tak. Tego nie strzelę. Do niego też nie strzelę.
Wróg zniszczony. Nasza baza naprawcza jest bezpieczna.
Bitwa kończy się za 5 minut.
Ta North Carolina to widać, że to bot.
Alarm pożarowy!
O kurde. No ja jestem do niego ustawiony.
Wyznaczone cele zniszczone.
Dobra.
Kapitanie, problem rozwiązany.
Tam jeszcze jeden niszczyciel został. Aha, no jeszcze tam. Muszę się wycofać i obrócić, żeby móc strzelać do nich. Albo może i nie. Ja zostanę tak jak jestem, tylko poczekam, aż mi się wieże obrócą. No tylko, że ja więcej już nie więcej już nie wyleczę.
Alarm pożarowy!
O, ten Cleveland się prosi o lanie. 5.
O niestety, kurde, ale...
Kapitanie, problem rozwiązany.
Trafię. Oho, no to ja rozumiem. Dobra, przeżyliśmy. Daliśmy radę, obroniliśmy naszą bazę. No i fajnie. Ja myślę, że jest całkiem, całkiem. I zauważcie, że całkiem nieźle z tym doświadczeniem jest na tych misjach. 4000 doświadczenia i 170 tysięcy kredytów. Za walkę na boty. Czyli miał ktoś tam rację, że ten... O, ja zdaje się... Aha, czyli kamuflaż będę miał. No dobra. Wybiorę sobie nagrody. Mamy kolejny stały kamuflaż. No, całkiem, całkiem fajnie, ja bym powiedział. Podobają mi się te misje. Szczerze mówiąc, bardziej mi się to podoba niż te. Niż pojedynki i... O, nie ma potyczek już. O, to jakoś bardzo mi ich nie brakuje. Ja wam dziękuję za obejrzenie. Jeżeli się spodobało, to kliknijcie lajka, zasubskrybujcie, walnijcie w dzwonek. Skomentujcie na dole. Ja już się z wami żegnam i słyszymy, widzimy się w kolejnych meczach World of Warships.